Ano tak to wygląda jak na e, upalną sobotę. Sobota przedświąteczna. To, co jest tam na niebie, że prawie że nie widać zamku Chojnik, to nie jest żaden przypadek. Przyszło jakieś afrykańskie e, powietrze. E, efekt tego jest taki, że widoczków żadnych nie będzie dzisiaj. Jakaś taka zawiesina, jakiś taki pył e, krąży cały czas. Ale tego nie planujemy. Cieszymy się e, z temperatury, bo to jest ponad, dobrze ponad dwadzieścia stopni. E, rzadko e, na koniec marca e, takiego czegoś doświadczamy. E, dlatego też jesteśmy zadowoleni. Trzeba wybrać sobie jakąś fajną górkę. E, etap pierwszy to będzie Podgórzyn i Borowice. I tam, jeżeli wszystko będzie w porządku, naprawdę e, dzisiaj zrobimy sobie fajną masakrę. Nawet zameczku księcia Henryka nie widać. Chodźcie, chodźcie. A tu będziemy na główną zaraz wyjeżdżać. Bo roweróweczka się kończy. Na główną to nie wiem, będziesz musiał zwolnić chyba, nie? No tu na prawo trzeba będzie wyjechać, bo się kończy ta piękna ścieżka. Widać. Chłopaków tak. Oni będą z nami dymać. Oprócz tego pierwszego, który pomylił dzisiaj rowery i pojedzie sobie gdzieś tam na e, około. Tak. Na chwilę ławeczka przy koziołku w Podgórzynie. E, w średnim, prawie że górnym Podgórzynie. Oczywiście tutaj przy zbiorniku Sosnówka są różne szlaki, e, są co najmniej trzy kombinacje, e, tak, ale my dzisiaj e, pojedziemy sobie inaczej. Wybieramy opcję najbardziej e, w zasadzie z tego tutaj momentu ostrą i zaczynamy tutaj e, ostre e, dymanie. A? Tak. Tu skręt na rozpadlisko. To pieszo. W pięć minut sobie tam dojdziemy. No. Pokażmy. I teren. No, budują się te domki. O. O. Tu jeszcze jedna dzida.
I niestety te przepusty. To się dopiero zaczyna. Tu fajny widok, nigdy tu się nie oglądamy. Jeszcze się wrócimy, bo tu się ktoś będzie budował. Chcielibyśmy zobaczyć, jak to będzie kiedyś wyglądać. Będzie miał tu ktoś niesamowity widok. Oprócz tego, że dzisiaj mamy to afrykańskie mleko, niesamowity widok będzie miał. No. I to drzewo samotne tam, nie? Niesamowite. Cieplice jak na dłoni. Już tam dalej nie, Łukasz, wystarczy. No, tu będzie więcej. Albo hotel będzie, bo to coś za dużo tutaj ryją. Bardzo fajnie wygładzona ta terenówka, bardzo ładnie, jakby tu walcem jeździli. No, fajnie.
Spoko.
Pokażę tylko te skałki. No tu, tu, tak, tak. No. Dobra. Jest tak pięknie. Późniejszym latem tu są e, wszystkie rodzaje owoców, są maliny, są jeżyny, e, są jagody. Tak. Oczom naszym ukazuje się rozwidlenie. E, myślę, że tutaj w tej okolicy jedno z najważniejszych, tu się zbiegają wszystkie drogi. E, w lewo można się zwalić do Sosnówki, e, tutaj do tego górnego osiedla Czerwoniak, przez którym często tam nieco niżej przemykamy. Na wprost e, niezła masakra góra Warzelnia. Ona się znajduje nad Borowicami i stamtąd też mamy kilka kierunków, żeby to zrobić, ale to nie zrobimy dziś. Najgorsze zostawimy sobie na później. Skręcamy w prawo. To jest tak zwana dróżka na szachownicę, bo tam będą takie skałki obok. Tylko po to, żeby przeciąć drogę główną Przesieka Borowice, Podgórzyn Borowice i żeby dalej sobie terenem dojechać do drogi sudeckiej. Wiary. No chyba tutaj z Sosnówki sobie przy, przyszli, albo gdzieś tu mają bazę noclegową. No, no. Aha.
Tak, wyjedziemy sobie teraz na drogę główną, ale tylko na jakieś dwieście metrów, żeby odbijać dalej na y, prawo. Lekkie wznoszenie w kierunku, co prawda początkowo przesieki i ogrodu japońskiego. Tu jest taki jakby od tyłu e, drugi wjazd.
Nasze społeczeństwo McDonaldizuje.
Jedzie długo?
Najlepiej to na wszystkie atrakcje to samochodem wjeżdża.
Tak. No to będzie za nami jechał, jak się boi wyprzedzić, boi się przyspieszyć. Pięknie tu jest, pięknie. Puść tego pajaca. A, a, Niemcy. No to tak, to oni nie umieją chodzić. Wszędzie samochodzikiem, telefonik, nawigacja, ta. Ale najważniejsze, że dla nas jest pięknie.
No pięknie to w środku włazimy.
Tak. Parking japońskiego ogrodu. Ogród będzie poniżej nasz. Oprócz tego tu jest takie drugie coś yy, dla dzieci, taki kompleks. Jakby się miały nudzić, yy, mogą sobie poskakać, pozjeżdżać yy, takimi rurami. Nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale widzę, bramki są, na pewno wejście płatne. Przed nami yy, z kolei w dole po prawej lekko yy, ogród japoński. Szkoda tylko, że yy, wszyscy ludzie tutaj muszą przyjechać samochodami, gdzie jest tak pięknie. Proszę zobaczyć. O tutaj. Yy, niestety kaleki nie umieją chodzić, nie lubią po prostu. Yy, nie są przyzwyczajeni. Najlepiej wszędzie przejechać autem, yy, żeby było gotowe. Szkoda. Rozwidzenie. Na chwileczkę tylko wyrównanie. Nawet lekki zjazd. Ale to tylko odpoczynek na moment. No i w sumie fajnie, interwały zawsze są najlepsze. Troszkę dymania, troszkę odpoczynku i tak na zmianę.
Yy, mamy mostek. Tutaj mamy też elementy single tracka pośwista. Będziemy tu na lewo zawijać, żeby w miarę łagodnie dostać się do drogi sudeckiej. Yy, a tu na mostku sobie yy, odpoczniemy. Jak ktoś chce na singla, to tutaj, chociaż tu jest dopiero żółty szlak, ale kawałek dalej, on tutaj po prawej stronie będzie krążył. Tyle, że one są strasznie skaliste, ale jeszcze trochę potem e, o tym powiem. Tam będziemy jechać. E, zamiast zrymać tam, bo tam troszkę stracimy wysokości. E, gdyby ta tutaj była do samego końca, e, do przejścia, ona będzie najlepsza. Próbujemy, nie? Co nam szkodzi? Czy nie wiadomo, jak będzie dalej. Jednak się udało. Bardzo szybko żeśmy się wynurzyli na drogę sudecką. Tu było dosłownie ze trzysta metrów od tamtego miejsca. Bardzo fajnie. I teraz każdy by wybierał, czy w lewo zjechać do Borowic i sobie gdzieś tam kontynuować na Sosnówkę czy Karpacz, albo w prawo do końca drogi sudeckiej. Ale ładny ten most. Zobaczcie na tą tabliczkę. To musiało stare być jakieś, bo przecież na nowym by jej, by jej nie wsadzili, nie? I tam oczywiście można się też zwalić do Przesieki z powrotem do Podgórzyna pięknym, długim, zawijanym zjazdem. Tak. Natomiast to, co dziś robimy, to jest droga Chomontowa. To jest tutaj do góry.
Właśnie mi się przypomniało, że żelazko zostawiłem.
Żelazko zostawiłeś, wracaj do domu. A my się chyba nie boimy. To jest ta niespodzianka. Zobaczymy, czy będziemy robić pod siebie. Yy, tu początek jest oczywiście ostry, yy, natomiast potem jest yy, takie pozorne yy, wyłagodzenie, ale dopiero potem zacznie się yy, ogień, więc atakujemy góry. Aha. Tu coś po singlu jedzie. Hej. Tu jest poświst. Nie chcemy jechać na tych singlach. One są skaliste, mimo że tak zawsze się e, ładnie na początku zaczyna, to potem jest katastrofa. Natomiast odcinek od drogi Chomontowej, ten tutaj, ja bym polecał z tego względu, że tutaj wjeżdża się na taką górkę susz i jest unikalny widok na całą e, kotlinę. Warto nawet zsiąść z roweru, żeby tam po tych skałach sobie go przenieść i wyjechać pod Borowicami, bo to już jest końcówka tego singla, ale warto to wzgórze od tego momentu zobaczyć. A nam pozostanie Yy, <laughs> dyma nie dalej, widać tam, co tam się będzie działo. Nie wiem, czy tam się da radę wjechać, czy jednak rower dęba stanie. No. Jakie to nachylenie?
O, czternaście na razie.
Na razie czternaście. Już mi się opona przednia odrywa. Mam problem. Może na siłę? Na siłę! Oj, oj! I tyle mi szoruje. Masakra! Ach. Dzida niezła. Będzie lekko łagodniej. Ej, jak jest skręt w lewo, to jest dobry znak. To znaczy, że najgorsze za nami.
To dalej jedziemy, czy?
O. Największa mordęga zakończona. Ej, tu już będzie lekko łagodniej. Ej, połączyliśmy się z drogą ze szwedzkich stał, skał. Ona też jest dosyć ładna, jeżeli chodzi o ten las, o te rośliny. Problem jest tylko taki, że tam jest taki fajny zjazd od tych skał, ale wszędzie są te przepusty, więc trzeba hamować, żeby yy, nie pękła opona czy tam dętka. Więc szkoda, trzeba hamować, ale oczywiście jest bardzo malowniczo sama przyroda. Gdzieś tutaj sobie teraz e, usiądziemy, może zjemy ciasteczka i ostatni etap e, do Karpacza tutaj już przeciągniemy, ale już będzie trochę lepiej. Coś muszą widzieć z tej ambony. No. My mamy, mamy oby do zbiornika retencyjnego. Tam już będzie gładko. Już będzie lekki zjazd i Karpacz. Na zjazdach tak widać, też trzeba uważać. Te doły, te szpary, te szczeliny są niebezpieczne. Tak. Piękny jest ten kawałek tutaj. Piękny, chociaż tam widoku, chociaż tam jest troszkę widoku, ale byłby faktycznie, gdyby nie dzisiaj to powietrze, prawda? Yy, no. To co? Dzida, dalej siadamy i hej, ogień. No. Jeszcze tą końcóweczkę trzeba zrobić. O, patrz tam, co się dzieje w górach.
O. Tam jest tak. Ten nowy hotel w Górnej Sosnówce. Nie?
A ten Sejdor czy jak on?
Tak, tak, tak. Szkoda dziś tej kotliny nie widać. I zbiornika Sosnówki niestety nie było nam dane. Najważniejsze jest to, że tu jest już chyba wyrównanie i nasza największa męka y, się zakończy. Do Przesieki to daleko, na Podgórnej, tak?
Gdzie my mamy iść?
No, w dół, cały czas w dół. Dopiero. Nie wiem, czy będą robić. Ta droga leśna tu już była. Jakbyś chciał tam spróbować, to już, o, jest niespodzianka. Tak. Yy, no. No i tu mamy Max. Tu mamy Max. Zjeżdżamy do zbiornika. Ech. No, było. A, dobra. Mamy coś pięknego. Mamy zjazd. O! Zakopałem się. Dzień dobry. Ten zbiornik tutaj retencyjny jest piękny, można sobie obejść go tutaj dookoła. Przychodzą sobie ludzie albo z pieskami, albo przyjść, chociaż tutaj posiedzieć z Karpacza. Tu jest może z kilometr, dwa, zależy z którego miejsca. I to tutaj jest ładnie. To jest taka nasza wisienka. Na chwilę odsapniemy i potem ogień w dół. Tak. Akcja droga chomontowa zakończona. To nie jest byle co. Oczywiście największe kopyta lubią odrodzenie, ale tutaj to jest prawie że pięćdziesiąt procent tego, co było. Oczywiście terenem bez żadnego asfalciku. Yy, polecamy. Te, lepiej oczywiście nie na jakichś tam upałach, ale taka pogoda umiarkowana. Przy czym pamiętajmy, że jeżeli na dole jest dwadzieścia stopni, to tu jest dwanaście, więc y, troszkę y, ubiorku innego trzeba mieć. Tym bardziej, że teraz nas czeka y, deser, czyli karpa, Karpacz i zjazd. Polecamy.
Ja to bym chciał mieć taki licznik, żeby
Mhm.
są takie to trochę więcej kasy wywalić.
Tak, kończymy. To jest piękne miejsce, żeby odpocząć. Oczywiście, że tak. I końcówka drogi chomontowej do Karpacza. Zwalamy się z góry. Witamy.
No. Będzie troszkę takich, o, wywojów. Końcóweczka drogi Chomontowej, tak. Mamy Karpacz. Jesteśmy na samej górze, wyżej się nie da, jeżeli chodzi o zabudowania. Droga kończy się szlabanem. To moje <laughs> ulubione miejsce kiedyś, żeby za darmo sobie gdzieś w końcu zaparkować i iść w góry. Ale nie łudźmy się, że mamy szansę przyjeżdżając tu w biały dzień, to trzeba przyjechać wcześniej rano i w prawo ogień wyruszyć w kierunku Polany, z Pielgrzymów, Słonecznika, Strzechy czy Samotni. Tak. Karpacz i tylko zjazd. To chyba najlepszy widok. Aha. Tak. Jeszcze tu nie zjeżdżałem z kamerą, dlatego <laughs> warto to pokazać. Tak, nad nami gołębieski. I zaraz przyspieszamy. Aha. Tak. Eee. Wolniej, wolniej. Eee, Biały Jar, tak. Czekamy na chłopaków.
O! No bo oni nie jeżdżą, te kaleki się rozglądają. Czasami w ogóle nie wiedzą, gdzie iść. Albo nawigacja jak im nie powie, to już jest masakra. Tak, odbijamy sobie w kierunku skalnego osiedla, troszeczkę objedziemy. Tak, osiedle skalne. I tu taki mamy jakby skrócik do ścięgien. No. Nie wiem, czy to jest tu, ale gdzieś trzeba będzie na prawo odbijać. Przed nami Książęca Góra w Dolnym Karpaczu. Tam też fajnie ślimakiem można wjechać. To jest też dobre. No i co? Będzie droga? E.
Mogłeś powiedzieć wcześniej, że skręci.
Wyjazd. No bo nie wiedziałem, ona źle wygląda, wiesz? Mm, tak. Nie, tam absolutnie nie wracamy. Tu musi być jakiś zjazd. Mam nadzieję, że jest. Że nie będziemy się cofać. Hehe. Dobra. Jadą Czechy, tak. Wreszcie żeśmy się wynurzyli z tego Karpacza, troszkę żeśmy się pokręcili, bo droga była brzydsza niż myśleliśmy. Yy, nie szkodzi. I tu mamy taką jeszcze jedną boczną. Ty, kaleko! Co to ty?
Eee, okej. Mm, było trochę emocji, oczywiście jeżdżą jakieś poznańskie ślimaki, e, trzydzieści na godzinę, e, to jest niestety e, kłopot. E, I trochę nam tu tymi rowerami wtedy między nimi e, ciężko. No ale nic. E, pora kończyć. E, to była fajna wysiłkowa wycieczka. E, ta droga, którą pokazywaliśmy, to nie jest byle co. Jest kilka innych możliwości, żeby wjechać nieco łagodniej do Górnego Karpacza. Akurat nie tak jak my, ale warto wiedzieć, że taka opcja jest i można kiedyś to e, wykorzystać. Pozdrawiamy!